Cześć, to Dawid i Seweryn. W dzisiejszym treningu będziemy ćwiczyć mięśnie brzucha dla osób średnio zaawansowanych. Na pierwszy rzut będziemy wykonywać scyzoryki. Pamiętamy, żeby odcinek lędźwiowy był przyklejony do podłogi. Ramiona i nogi w połowie drogi spotykają się. Pamiętamy, żeby kolana były lekko ugięte. Wykonujemy po dziesięć piętnaście powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będzie wznos bioder z nogami wyprostowanymi w leżeniu na plecach. Pozycja wyjściowa, leżymy na plecach, nogi wyprostowane, uniesione do góry, pośladki oderwane i wykonujemy wznos bioder centralnie do góry. Nie za siebie, a do góry. I wykonujemy dziesięć dwanaście powtórzeń.
I ostatnie ćwiczenie dla średnio zaawansowanych na mięśnie brzucha. Pozycja jak do planku, czyli łokcie w linii z barkami, <clears throat> miednica podwinięta, zaokrąglone plecy, łopatka schowana. I teraz ruch wygląda tak, że jest odwiedzenie biodra i kolano, jakby chciało dotknąć łokcia. Po pięć na każdą stronę. Dawid wykonuje, myślę, że to w zupełności wystarczy. Staraj się cały czas trzymać plecy zaokrąglone, głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Ok, mamy po pięć na każdą stronę. Dzięki, że oglądacie nasze odcinki, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!